Witam serdecznie. Już mamy późną wieczorową porę, a ja w warsztacie. A na warsztacie ten bezorkowiec, który już występował u mnie na kanale. Ja go tak nazwałem roboczo dzik, bo to taki dzik do rycia. No i tak jak kiedyś już, zaraz chyba jak był kupiony, wspominałem nawet na takiej ala prezentacji, że jest jedno pęknięcie ramy, które trzeba zrobić. Oczywiście do tej pory tego, za to się po prostu nie zabrałem, bo zawsze jest coś innego do zrobienia, zawsze jest coś ciekawszego do zrobienia, no a teraz w końcu stwierdziłem, że muszę porobić takie drobnostki, yy, takie tematy, co są gdzieś tam zaczęte, nieskończone i jednym tematem jest też to, żeby to już było zrobione, na wiosnę sobie czekało, bo podobno coś to na wiosnę mam uprawiać u kuzyna pod kukurydzę, no to dlatego się wziąłem za tego dzika. I wiecie co? Temat jest i prosty, i trudny, bo zacząłem to rozbierać, no mówię, coś tu kurde nie pasuje, nie? Bo ponieważ moim zdaniem te trzy otwory, czyli ta podpora, bo tu ogólnie był dyszel, co leży tutaj, dyszel ściągnąłem, ta podpora, tamta podpora po drugiej stronie i otwór ten centralny powinien być w linii, a nie jest. I teraz tak patrzyłem i myślałem, co tu zrobić i o co tu chodzi. I doszłem do tego po prostu. Ktoś kiedyś gdzieś miał za mały traktor do tego, w cudzysłowie, i po prostu go rozciągnął. Ten profil tutaj jest, teraz zrobię prosto, jest dosyć mocno pod górę, a na pewno był prosty. Na pewno był prosty, ponieważ tu jakiś był kiedyś wałek W O M u zastosowany i ten wałek się nie obraca w ogóle, czyli prawdopodobnie jest doparty do ściany, a zgięło się to za tymi płytami. I tam widać pęknięcie, o, widać. Tu spawane, klekrane, smarkane, płyta nałożona i tak pękła. Dlatego my, ja muszę to teraz, że tak powiem, powykrajać jak krawiec. Ten kawałek profila jest też skręcony. Nie to, że zgięty do góry, też jest skręcony. Dlatego tnę to tutaj. Wytnę to tutaj na tym pęknięciu, ten cały element. Te blachy wszystkie podcinam. I teraz prawdopodobnie ten kawałek profila muszę zastąpić innym. No bo jak jest skręcony, to nie jestem w stanie tego odkręcić.
Yy, tutaj jeszcze też nie wiem do końca, bo muszę sobie wymyślić, co zrobić, ale raczej dam takie wysokie i grube płyty. Nie wiem, z piętnaście milimetrów razy tam piętnaście, sto pięćdziesiąt milimetrów wysokości. To jest sto, sto pięćdziesiąt powinno wystarczyć. I pójdzie to do tej poprzeczki. Na dole jeszcze po, się złapie to parę razy. Przewiążę, że tak, żeby to nie, żeby to się trzymało ładnie kupy. I najgorszym tematem jest taki temat, że tu jest banan. Cała ta przednia belka jest wygięta do góry gdzieś półtora centymetra i chcę to jakoś <laughs> wyprostować, ale jeszcze nie wiem jak. No ale coś się wymyśli chyba, nie? No więc aktualizacja prac, <clears throat> to znaczy praca zakończona. Niestety myślałem, że nagrałem coś, jak było powycinane, ale nie. Zrobiłem tylko zdjęcie, także umieszczam to zdjęcie, eee, jak to było powycinane, powykrawane. Do tego yy, dołączam też zdjęcie, jak prostowałem tą właśnie ramę, o której wspominałem. Rama jest, no, względnie jest wyprostowana. Aparat oczywiście nie oddaje. Nie jest jeszcze idealnie, ale dużo poszło. Bardzo dużo poszło. Też musiałem patrzeć na y, inne tematy, żeby też nie przesadzić. Jest dużo lepiej. Po prostu, tak jak widzieliście na zdjęciu, zbudowałem ramę, lewarkiem naprężałem. Poszło super, już nieraz tak prostowałem różne rzeczy. Najpewniejszy sposób. Tutaj wałek ten WOMu wyleciał, wbiłem po prostu zaślepki i te, a wał WOMu tam stoi, jeszcze go nie wyniosłem. No powiem wam szczerze, że wał konkretny, to znaczy to jest rura grubościenna z natoczonymi czopami na wałki WOMu. No waży, nie wiem, z osiemdziesiąt kilogramów, no naprawdę kawał wału. No ale to dobrze, rura się przyda. Także tak. No i co teraz? Tu była taka regulacja jakby pracy dyszla do dysz, wysokości jakby tego dyszla, coś takiego. Ja nie bardzo kumam, o co tu chodzi, ale nieważne. Ja to wszystko wywaliłem, ponieważ teraz tutaj nie ma tej belki, ale mam belkę zrobioną na tuza. I ja nie potrzebuję, żeby ten dyszel mi tu to pracował góra-dół. <clears throat> Dlatego zrobiłem dyszel na stałe. Tu nie był pęknięty, tu był gwint, już mówię jak to było, tu był gwint i tu był taki bolec z dziurą i to jakoś to się ściągało, regulowało. No i ten bolec z dziurą był pęknięty na dwie części, to jest F I pięćdziesiąt. Oczywiście nie mogłem znaleźć F I pięćdziesiąt u siebie, znalazłem F I czterdzieści, F I czterdzieści pięć, F I pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa, ale pięćdziesiątki żadnego stworzenia nie znalazłem, znalazłem tylko taką e, tulej. pięćdziesiąt na zewnątrz, w środku było trzydzieści siedem chyba, o ile się nie mylę, no a wałek trzydzieści siedem znalazłem i zrobiłem taki sworzeń wtedy dwustopniowy, przez co fajnie mogłem go zabezpieczyć tutaj te oryginalne, no oryginalne te, te były te blachy, ponieważ prawdopodobnie jak pękł ten bolec wewnętrzny, to skręcili go tu blachami, przez co się nie wysuwał i tak można było jechać. No tutaj jest, tu do tej strony jest przyspawany, tu zrobiłem to tak i myślę, że jest dobrze. Dyszel też został do ramy tutaj przyspawany, ponieważ, no tak jak już mówię, stwierdziłem, że zrobię go na sztywno, ale nie podobało mi się też to, że jeżeli tu przyspałem ten dyszel, to jakby będziemy tylko ciągnąć tak, tak jak wtedy. Będzie tylko jeden punkt ciągu. Za ten element będziemy ciągnąć całą, całą maszynę. Dlatego yy, postanowiłem dołożyć na dole jeszcze zastrzał z ceownika C sto, ale yy, to za chwilę, ponieważ pierwsze tutaj naprawiłem tą ramę. Rama jest wzmocniona płytami yy, grubości piętnaście milimetrów. Yy, Wysokość tej płyty to jest dwadzieścia centymetrów czy dwieście milimetrów yy, i długość tam jest około metra. Tam jest yy, wcięte na tamten profil, tam jest jeszcze yy, jakby ten, ten spaw jest dookoła tamtego profila poprzecznego. Tutaj jest ten zastrzał, o którym mówiłem, od dyszla. O, tu i jest po prostu wbity ten ceownik między te dwie płyty, przez co to jest wszystko razem mm, związane do, do siebie. Tam od spodu jest też spawane, bo ja go obracałem go po prostu, wywiozłem go stąd z warsztatu, obróciłem go sobie, przywiozłem go na, raz na, na tym pionie, potem na tym pionie, także z każdej strony, żeby to dobrze obspawać. Ten kawałek profila dostałem od sąsiada, jest wymieniony. Tu jeszcze dodatkowo zastrzał przyszedł. Z drugiej strony połączenie jakby z tą łapą, z tą grądzielą. No myślę, że to jest teraz tak usmawane, usmarkane, że no naprawdę nie ten. I jeszcze dałem jeden zastrzał od tych właśnie płyt. Tutaj mamy, jak coś tu wejdę.
Od tych płyt, o, od tych końca tych płyt do samego końca maszyny, ceownik C sto, zrobiłem po prostu taki, no trójkąt, y, ramę. Myślę, że nie damy rady go rozerwać teraz. Teraz siedemdziesiąt osiem dziesięć będzie mógł sobie y, śmiało z tym pracować. No co zostało? Zostało jeszcze założyć wał, światła podłączyć, bo musiałem to wszystko porozłączać. No ten przewody, przewód hydrauliczny jakoś tutaj ładnie zamocować i, i, i przewód od świateł. I mam plan jeszcze co do tej maszyny, bo jednak się u nas sprawdza. Chciałbym ją kiedyś, nie wiem kiedy, no kiedyś, kiedyś, kiedyś. No chciałbym ją po prostu wziąć, wypiaskować i pomalować od nowa. Ładny kolorek, wtedy jakieś fajne naklejki, dzik kurde tutaj o, na bokach i będzie to jechało. Co jeszcze robiłem, to robiłem tylne piasty. Tu był luz na tym kole. Oczywiście myślałem, że łożysko, ale łożyska w miarę, ale się okazało, że no łożysko też, te małe tutaj, te pierwsze wyjechane. Łożysko było wyjechane, a przez to było wyjechane, że był zniszczony uszczelniacz piasty i sypał się piasek do środka, no i a małe łożysko zawsze pierwsze dostaje. Wymieniłem na trochę inne łożysko, takie z wyższymi wałeczkami. No niestety musiałem flanszę tutaj wkleić na klej do łożysk. Drugą strona znowu tą dużą flanszę musiałem wklejać na klej i małą też chyba, tak, małą też, ale tu luzu nie było, ale już profilaktycznie wymieniłem i uszczelniacz i nowy smar, wiadomo, nowy smar, uszczelniacz yy, i to jest zrobione tak, jak się należy. Tutaj też oczywiście zaślepka wbita w miejscu, gdzie był wał. No i dostał też pierwszy, u mnie pierwszy nowy komplet wszystkich yy, redlic. Redlic? Dobrze mówię, redlic. Yy, tak, bo jak go kupiliśmy, to były, z jednej strony były jeszcze w miarę, jedna chyba się zgięła, to jedna, jedna była wymieniana chyba, tak, jedna, bo miałem pięć kupionych, cztery miałem jeszcze na stanie leżeć, także yy, cały zestaw poszedł nowych. Yy, no może jeszcze by szło, ale widzę, że jak już są takie podjechane, łyse, to nie miesza tak jak powinien. A też nie jest duży koszt tych redlic i myślę, że nie ma co tutaj, no co, no lemiesze w pługu, czy tam dłuta też musimy zakładać i też musimy wymieniać. No, no życie, no co.
Tutaj naprawdę myślę, że zostało tylko i wyłącznie go estetycznie tak o pomalować i, i żeby to wyglądało fajnie. Poza tym maszyna zdaje egzamin, zarabia pieniążki, także ona jest tylko do tego, do tego służy. Także tyle chciałem Wam powiedzieć. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.